Ćwierkają wróbelki od samego rana. Z której strony będziemy zaczynać?
Nie wiem, na razie zobaczymy.
Z tej strony, czy nie?
Czekaj.
Czy z tamtej, od kanała chyba?
Może najpierw wbijemy tutaj w tej dróżce.
Aha.
Co?
No tam trzeba parę kołków bić. A nóż mamy, czy nie? Ja nie pamiętam.
O, się coś tu przeszło.
Jest. Truskawki się kończą już. Lipa. Susza. W czasie suszy sosza sucha. W czasie suszy szosa sucha. Widzisz, umiem. Uważaj na minę. Chcesz tu pokierować bolidem trochę? Chcesz usiąść na bolid?
Nie mam na to prawa jazdy.
<laughs> Na taczkę.
Nie mogę tego kierować.
Na taczkę. A ja też nie mam, ci powiem.
To jest za poważne.
Ja nie mam.
To łamiesz przepisy teraz.
Wiem, ale nie ten. Nie biorę sobie tego do serca. <laughs> Jestem hardcorem.
<laughs> Jeżdżę taczką.
Jeżdżę taczką bez uprawnień. No widać, że nie mam uprawnień, bo krzywo jadę. Siadaj sobie na te kołeczki, to cię podrzucę.
Może ty sobie usiądziesz, co?
A podrzucisz mnie? Czy nie? Ja mogę usiąść. No widzisz.
Gdzie twoje krowy?
Moje krowy się skitrały. One tam, wiesz, to są krowy łowcze. One się kładą w tą trawę, tam się czają na zwierzynę jakąś. Wyskakują nagle z trawy i polują. Naprawdę.
Skłamałeś, bo byś się przewrócił teraz.
Co? <laughs>
Przecież się potknąłeś.
No ci mówię, one takie są. One tam się, wiesz, polują na swoją zdobycz w tej trawie. Na te bobry, co wychodzą z kanału.
Mhm.
No malinki, zobacz, Grażyna.
Zobacz, tylko po lewej stronie mamy tu parę kołków.
No, jest tu parę kołków.
To daj mi sznurek.
Chcesz już teraz?
No ja będę sobie sznurkiem, a ty wbijesz kołki.
Dobra. Można tak się ugadać w sumie. Nie wiem.
Olej będzie poplątany?
Nie będzie. Jak go mądrze rozplączesz,
Tak. Jak go rozplączę, to nie będzie poplątany.
to nie... Nie, zobacz. O, patrz jak elegancko. One są powiązane w takie pęczki. Tutaj masz z jednej beli, tu z drugiej.
Aha, bo to z beli jest.
Tak, to jest zużyty sznurek z beli.
Taki taki.
Dasz radę?
Dobra.
Chcesz ten nóż ci na wszelki wypadek dać?
Daj.
Czekaj w tym moim asortymencie. Ja nie wiem, czy ja go znajdę teraz. Ten nóż mój. A siekierka? Siekiera, motyka, krowa. Mam. Trzymaj.
Ale brzytwa.
Dobra, nierdzewka.
Babcina jeszcze.
No jak?
Dobra.
Dobra. Fajna siekiereczka.
O co z tym? Zobacz.
Z czym? Nie z czym, tylko sikamy. Z czym? Znaczy sikamy?
Czym?
No właśnie, to by się przydało przywiązać, Ancia, wiesz?
To trzeba zdjąć.
O tak, do tego, no bo nie wziąłem tych, nie wziąłem gwoździ ze sobą.
Przywiązać to. O, ciepło.
O tak go przywiązać, o, sznurkiem. Mogę ci przytrzymać, jak chcesz. Tu i tak krowa w to nie pójdzie. Jak ona widzi, że coś tu stoi, to ona, wiesz, ma to gdzieś, nie? O tak, tutaj, zobacz. O, i teraz będzie trzymać. Teraz masz wiąż.
O, przez ten.
Tak, bo gwoździk będzie przytrzymywał to. O. Przez gwoździczka.
Ja bym to jeszcze bardziej zamotała.
To weź dwa razy. Tak wiesz. Jak tak? Jak chcesz.
A niech będzie tak, może lepiej tak będzie.
No to może być. No to plątaj tam. Nie. <laughs>
Janusze polskości.
Dobra, o tak będzie lepiej. No, może coś tam z tego będzie.
A jak nie będzie, to przyjdziesz z gwoździem i go wbijesz.
Weź zdejmij sobie rękawiczki, Ancia.
Nie.
Bo ci się nie uda w rękawicach. Jest? Uuu, panie, kolego. To nie są żarty. To twoje wiązanie.
Po schabowym.
Schabowy to dopiero...
Przed schabowym.
Schabowy to będzie.
Nie, nie!
Co?
Nie! Co ty mi robisz? Ja tu będę dalej jechać.
A co ty chciałaś?
Ze sznurkiem.
No to weź to zawiąż. Ja myślałem, że chcesz obciąć sobie.
Po cóż to dwa razy robić tą samą robotę?
No to jedź.
Tu jakiś palik też leży.
No. Zabieramy go? Ty, a to jakiś chyba strach był kiedyś zrobiony, mi się wydaje. O. No i dalej, dalej, dalej. A Janusz idzie sobie już elegancko. Z tymi paliczkami. Cyk, cyk, cyk.
A że jak to robisz ten węzełek?
Chcesz zobaczyć, jak ja robię węzełek? To chodź ci pokażę. Co? To chodź do mnie. Bo ja akurat mam słupek przed sobą. Ty też masz? To czekaj. Tak. Już uwinęłaś. Sznurek, podwójnie go biorę, czyli wracam do tego sznurka.
Mhm.
I teraz przeciągam, o tak o.
Aha.
Przekładam po prostu przez ten tu.
Mhm.
I teraz zaciskam mocno. O.
Dobra.
I już jest git. I można lecieć dalej. Jeszcze raz ci pokazać?
Może spróbuję. Ej, nie zaciągaj.
Sorry. Zaraz zaciągnę sobie nogę.
Właśnie, i zrobisz mi pętlę. O.
Aj tam, przeżywasz.
Dobra. Dobra, bo
Nic tu się nie stanie. O, cyk, cyk, cyk.
zepsujesz.
Proszę bardzo. Uprzejmie proszę. Uprzejmie donoszę. No widzisz, jaka ty jesteś? Ty wszystko kapisz. Tak trzeba.
I co, i to?
Tak. I teraz nałóż to.
To przez to?
Tak. I to wszystko. I zaciągaj.
To mi się nie rozplącze.
Tylko tak. No jak zaciągasz, to też widzisz, one są takie te sznureczki, że...
Trzeba uważać, żeby się nie zaplątało.
Nie, to zaplątać też nie zaplączę. O. I już. I wszystko.
Dobra.
I lecimy dalej. Niby ten ASF, niby strzelają u nas w te dziki. Ponoć ostro. Ale mimo wszystko, jakby nie było, to te dziki są i uwierzcie mi, że wystarczyłoby kilka dzików, jakby tutaj przyszło w te ziemniaki, powiedzmy z 5-6 dzików jakby tu wpadło, to za noc przenożyliby połowę tych ziemniaków. Kiedyś już mieliśmy taką sytuację właśnie, że machnęliśmy na te ogrodzenie, takiego ogrodzenia nie robiliśmy, machnęliśmy na to ręką, bo tych dzików po prostu nie było. No i któregoś dnia przychodzimy właśnie też z krowami, zagonić krowy rano, przyszliśmy. Patrzymy, a tu jest połowa pola, może nie połowa, może z 1/3 pola. I to w tym samym miejscu było. 1/3 pola była po prostu przekopana, zrujnowana. Wszystko było zrównane z ziemią. Przez jedną noc. Także sobie wyobraźcie, jaka to musiała być moc tego dzika.
O. Mniej więcej tam to nie trzeba, to nie chodzi o to, żeby to zrobić jakoś tam nie wiadomo jak dobrze, bo to i tak będzie trzeba później wyciągać wszystko i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby to stało i po prostu odstraszało. Już jak dzik widzi takie coś, takie paliki z takim sznurkiem, to już nie chce za bardzo podchodzić do tego, bo się boi. Jeszcze tutaj powiesimy jakieś takie reklamówki, czy coś tu się powiesi, gdzieniegdzie, żeby tam to jeszcze bardziej, żeby odstraszyło tego dzika i nie ma szans, żeby on tutaj przyszedł. No, taki banał, ale działa. Co 10 metrów wbijać? Będzie dobrze? Nie wiem, czy nie za blisko zboża. Może tutaj. No tak, bo później z kombajnem będzie problem. Cyk, cyk. Tutaj. Ciekawe, do którego momentu nam to starczy. Tak się złożyło, że starczyło aż od krów przez całą długość ziemniaków i tutaj skończyłem u mamy na ogródku. Także elegancko. Myślałem, że nam nie starczy tych słupków, a zostało jeszcze 5 sztuk. No, idę do Anci. Starczyło, jeszcze 5 zostało. Aha. A nie wiadomo, czy tego wystarczy. Ciężka sprawa chyba, co?
Chyba nie.
Nie ma opcji. Dobrze, chociaż słupki mamy. Tutaj to jeszcze mam drut taki. To się drut dołoży. Będzie dobrze. Jak to idzie? Może być? Jakoś idzie.
No, jakoś idzie, żeby się tylko to sprawdziło.
No. Finito? No.
No to taśmy brakło.
Będzie? To nic, taśmy się dokupi. Dziękuję za pomoc.
Proszę.
<laughs> Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.